Niedawno na kanale Mazia pojawił się film z odnajdywania mobów z głosowania. W mojej głowie pojawiło się wtedy: ej, a to nie było czasem jeszcze innych mobów? Więc dziś przetestujemy sobie moda Friends and Foes, czyli moda dodającego nam do gry moby z reszty głosowań. I nie tylko, bo też nowe itemy. Ja już się przedłużam, miłego oglądania. Już odpali, więc pora go przetestować, może wbijemy sobie na nasz świat, na który przed chwilą wbiliśmy. Co? Dobra, mamy tutaj jajka mobów, no starych. I sobie je przetestujemy. Tylko najpierw chcę sprawdzić. Tak jak ty powinieneś sprawdzić serwer GeoIsland, czyli serwer Earth S M P, w którym właściciele naprawdę mają bardzo duży wkład. Oferuje on brak lagów, miłą społeczność oraz luźne granko bez spinki. To już nie będzie to, co na twoim klasowym maternosku, na którym i tak nikt nie gra. Wbijaj na serwer, zapraszaj znajomych i baw się dobrze. Sorry za takie wczesne lokowanie, ale wracając. Bo jeżeli ich faktycznie nie można znaleźć nigdzie, co to jest to? O kurde, to jest to, to tego wam na razie nie pokażę, ale potem bardzo chętnie. Tak połowy z tych mobów nie da się znaleźć, więc dzisiaj je wszystkie sobie przetestujemy. Ej, to mnie bije. Ej, to mnie bije. Ty, to całkiem mocno mnie bije. Spokojnie, ale to chyba nie tak powinno działać. Jo, on działa, chyba. Ta, on działa, no. Ty, mamy z tych mobów fajny drop. Co to daje? Dobra, to sobie na koniec przetestujemy. Dobra, teraz pora zejść w podziemie. Dobra, zepsułem. Ty działasz w ogóle? Koleżko. Czekaj. Co się z tobą nie tak? Co ty, co ty robisz? Ty obejrzyjmy go sobie. Może jest ci za jasno, co? Trzeba cię w nieco inne miejsce przenieść. Ten koleżka najwyraźniej nie ma ochoty ze mną gadać. Przejdźmy do następnych mobów. Tutaj mamy Wildfire'a. Ja chcę go bardzo zobaczyć, bo ja, za, ja zawsze byłem jego fanem. Ja na niego głosowałem. Jak ktoś nie wie, to cofnijcie się trochę do lat innych. I czy ty, kolego, coś potrafisz mocnego? Nie no, tylko mnie odpychasz i spawnisz blazy chyba.
No, słabo działa. A nie, a jednak. O, jednak! Coś jednak robi nasz koleżka. Jedna... Yo! Ej, teraz to mnie zaskoczył, nie? On akurat fajnie działa. I ma jeszcze duży damage, nie? To jest akurat mob, na którego, kurde, warto byłoby zagłosować, no. Głosowałem na niego akurat, to było bardzo dobrze. Ale to jest niezniszczalne. To jest jakiś, nie wiem, boss potężny. Dobra, na ile hitów ty padniesz, ziomek? Dobra. Teraz zrespmy go tutaj. I teraz zacznijmy go klepać. Na dwadzieścia trzy hity padł. O, to też chciałbym sobie przetestować. W ogóle chyba wszystkie itemki, które dropią, mamy też tu. Więc to tak, to jest ten... Czekajcie, ten mod zmienił model iluzjonera. Yo, dobra, przetestujemy go sobie tutaj dalej, bo nie będziemy mieli dwóch. Uwaga, i trzy, dwa, jeden. Ale już tak szybko padł? Dobra, potem te totemy sobie przetestujemy. A teraz to do wywalenia jednak. Ej, i ty mi coś dasz? Cześć. Cześć? Cześć, halo? Ty nic nie robisz? O, ty, on fajnie działa akurat. Chyba. Znalazłem cię. Ej, on fajnie działa akurat, podoba mi się to. Gdzie on się teraz pojawił? A ty tam jesteś, koleżko. Ale szybki jesteś. Ty. Uwaga. Ty! Co ty dajesz? Ej, nie, to jest mob, który akurat mi się podoba. A ty coś drapisz z siebie, koleżko? E. Aha, czyli o, ja go się nie da zabić. A gdybym tak go przyzwał i teraz kill... Okej, czyli jego faktycznie nie da się zabić, ale dobra. Teraz pora na golema z tufu. I czy jego jesteśmy w stanie przywołać?
Jeszcze dynia. Tak totalnie z ciekawości, czy, czy jesteśmy go w stanie przywołać i czy on ma jakąś funkcję? Nie, nie jesteśmy go w stanie przywołać. Ale czy ty masz, koleś, jakąś funkcję? Ty, mogę ci tu się... Ty zarąbiście działasz. Dobra, czyli tak, on działa dobrze, on działa dobrze. Jeszcze teraz pora sprawdzić, czy skoro on fajnie działa, a ty coś dropisz, koleżko, z siebie? Nie, tylko tu. Okej, ale fajnie nadal. Teraz zostały mi moje faworyty. Czyli ty. I co ty dajesz tak w zasadzie? Uwaga, koper, guziki i uwaga, tłok. I czy ty działasz tak, jak ja myślę? Czy możesz go kliknąć? Tak! Co jest? Ty możesz go kliknąć. A jak cię kilnę, to z ciebie miedź wypada. No fajny, fajny mobek. Okej, jeszcze tutaj mamy Bluma. Dobra, i co ty możesz zrobić? Zawsze chciałem zobaczyć interakcję z pszczołami twoją, więc masz tutaj to, masz pszczółki. Czy tobie te pszczółki są coś w stanie zrobić? Dobra, spawn, naspawnimy tego. Czy jesteśmy w stanie... Ty, nawet są małe krówki, przekozacko. Czy te pszczółki coś chcą od was? Ostatecznie nic się nie wydarzyło. Pszczoły nie są zainteresowane krowami. To jest koniec filmu, więc przedstawię wam moje faworyty. Zostawcie suba po więcej takiego kontentu. Elo!